Na terenie Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Policach trwa modernizacja budynku, który dotychczas pełnił funkcję biurową. Teraz powstanie w nim internat dla najmłodszych wychowanków. Budynek znajduje się przy ulicy Kresowej. Planowo po remoncie zamieszka w nim około czterdziestu wychowanków ośrodka. Prace budowlane rozpoczęły się wiosną dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Będziemy tu mieli dzieci ze szkoły podstawowej. Taki jest pomysł, żeby obecne grupy wychowawcze dzieci młodszych przenieść do tego budynku, żeby byli w jednym budynku. Mają tu wkoło również ładny teren, który będzie zagospodarowany dla nich. Także no cieszymy się, że będą w tak godnych warunkach dzieci z całej Polski mogły mieszkać, ucząc się w naszym ośrodku.
Koszt inwestycji wynosi blisko trzy miliony sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Jest finansowana ze środków powiatu polickiego.
Zakres prac to jest wymiana elektryki, zostaje centralne ogrzewanie, bo było zmodernizowane i no poszerzenie oczywiście drzwi, poszerzenie korytarza, wymiana wykładzin, system przyzywowy. No i co ważne, znaczy najważniejsze, że będzie winda, która jeździ do wszystkich kondygnacji, także dzieci niepełnosprawne będą mogły się tą windą poruszać. Oprócz tego drzwi zewnętrzne będą na fotokomórkę, także to też ułatwi dostęp dzieci do, do, do grup wychowawczych. Oczywiście podjazd dla niepełnosprawnych, także budynek zupełnie bez barier architektonicznych, jeżeli chodzi o niepełnosprawnych.
Budynek pod względem kolorystyki i oświetlenia spełnia wymogi modelu dostępnej szkoły. Powstaną w nim dwu- oraz czteroosobowe pokoje i łazienki wyposażone w systemy przywoławcze. Na każdym piętrze znajdować się będzie kuchenka i pokój wychowawców. Swoje miejsce znajdzie też biuro kierownika grup wychowawczych, a także wspólna świetlica. Natomiast w piwnicy będzie pralnia, suszarnia, szatnia oraz duża sala, w której odbywać się będą między innymi zajęcia lub imprezy okolicznościowe. Niektóre pomieszczenia zamienią się w szkolne archiwum.
W tej chwili wychowanków w internacie mamy pięćdziesięciu. W zeszłym roku mieliśmy sześćdziesięciu. To się zmienia w zależności od, od, od naboru i od tego, jakie dzieci do nas trafią. W tej chwili jest pięćdziesięciu, z czego tutaj przejdzie około czterdziestu. Zostają tylko dwa budynki w starych grupach wychowawczych i tam chcemy zrobić taki system rodzinkowy dla dzieci starszych, które będą się uczyły samodzielności.
Remont zakończy się jeszcze w tym miesiącu. Grupy wychowawcze zamieszkają w nowym budynku od września dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Do tego czasu zostanie on doposażony.